Witam ponownie w Miejskim Ośrodku Kultury, gdzie dzisiaj odbywa się szósty festiwal piosenki Anny Jantar. Już po? Dzisiaj śpiewałaś? Tak? No i jak ci poszło?
Nie wiem.
A zadowolona jesteś?
Tak.
Super, a teraz rozumiem, że siedzisz na publice i, i słuchasz, jak są twoi konkurenci, tak? Super. A twój kolega?
To jest mój brat.
To jest twój brat. Przyjechał dzisiaj e, podziwiać swoją siostrę.
Tak.
No i jak się podobało? Jesteś dumny z siostry?
Tak.
Podejrzyjmy, co się dzieje w środku.
Słyszę ją wciąż i wszędzie, jest ze mną nawet w snach. I gra, i łka wspomnieniem, niedobra, smutna, zła. Zagłusza sobą wszystko.
Za wszystkie noce daj mi tylko jeden dzień. Niech cały świat o tym wie, że jadą stał się mój sen. Za wszystkie noce daj mi tylko jeden dzień. Niech cały świat o tym wie, niech o tym wie.
Zielona wstęga szos, obłoków biały cień. Gdy żołnierze powrócą, kwiaty przyniosą z pól i nie powiedzą za długo.
Nazywam się Aneta Kowalczyk, mam szesnaście lat, mieszkam w Głownie, chodzę do szkoły gimnazjum w Domosinie.
Już przed czy po występie?
Przed występem.
Jak się czujesz?
W ogóle nie mam tremy ani nic.
Zły semafor milczy, patrzy w dal, głowy stukot kół. Chciałby już odpocząć jak i ja, wejść pod kołdrę snu. Gdy podniesie ramię, co tam deszcz, co mi chmurny cień. Będzie.
Cześć dziewczyny, jak się nazywacie, skąd jesteście?
Agniesz- ja się nazywam Agnieszka Janiak, a
Ja jestem Julia Tuszyńska.
ja jestem z Bolimowa, a właściwie z okolic.
Ja też z Bolimowa.
Jesteście już po występie, czy jeszcze przed?
No, po występie.
O.
Jak było?
Trochę stresu.
Dobrze.
Jest, <laughs> jesteście zadowolony? Zadowolone z siebie? Jak myślicie, jakie będą reakcje jury?
No, mam nadzieję, że, że dobre.
Chyba pozytywne.
Przyjechałyście tu po pierwsze miejsce?
Tak.
Tak.
I o to chodzi, super dziewczyny. Powiedzcie mi, skąd się dowiedziałyście e, o festiwalu Anny Jantar w Głownie?
Znaczy ja to już jestem tutaj od czterech lat, więc...
A koleżanka?
Pierwszy raz.
Pierwszy krok, zanim innych zrobisz to, najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest. Na koncert radości daj stały bezpłatny bilet tobie.
Czy trema już opadła?
Tak, tak, już.
Jak się czujesz po występie?
No dobrze, dobrze, fajnie było.
Zadowolona z siebie?
Tak.
Super. A skąd przyjechałaś do nas?
Z Popowa, Łowieckiego.
Skąd dowiedziałaś się o y, festiwalu Anny Jantar w Głownie?
Co roku jest organizowany i zawsze się przygotowujemy.
A, czyli już uczestniczyłaś wcześniej. Jakieś sukcesy?
Nie, <laughs> nie.
Czyli może w tym roku. Życzę ci szczęścia. Powiedz mi, skąd przyjechałaś?
Z Humina.
E, skąd dowiedziałaś się o e, festiwalu Anny Jantar w Głownie?
Yy, pani Bożena Związek mi powiedziała na lekcji.
E, I skąd pomysł, że akurat Anna Jantar, taki ciężki repertuar dla tak młodej osoby?
No nie wiem, taki został, taki wybrałam.
A jaką piosenkę wybrałaś?
Za wszystkie noce.
E, jesteś zadowolona z swojego występu?
Tak.
Jak myślisz, jak oceni jury?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Nazywam się Ania Frontczak i przyjechałam z Piotrkowa Trybunalskiego.
O, w końcu ktoś spoza regionu. E, powiedz mi, skąd dowiedziałaś się o festiwalu Anny Jantar w naszym mieście?
Uczęszczam do Miejskiego Ośrodka Kultury na zajęcia z emisji głosu i dowiedziałam się tam od mojej nauczycielki, pani Agnieszki Skrobek. I ona mnie tutaj właśnie na ten konkurs zapisała.
Czyli jesteś tu pierwszy raz?
Tak, jestem tu pierwszy raz.
Zetknięcie ust i szczęścia motyl jest obok już. Kto powie nam, co to jest miłość? Czy to, co było, wciąż będzie trwać? Bo wiem na pewno, że jest.
Nim wygramy własny los, musimy wierzyć w tyle słów, czy złe, czy dobre są. Nim przyjdzie ktoś w nasz sen poprzedni dzień, nie powiem może nic, bo przecież wie. Tak mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło.
Muśnięcie warg.
Nazywam się Aneta Działak, przyjechałam tutaj z Brzezin, ale mieszkam w Łodzi w internacie, chodzę do szóstego E L O o profilu teatralno-filmowym. Tak, jestem w pierwszej klasie liceum. Swoją przyszłość wią- wiążę właśnie z muzyką. Uczęszczam tutaj na zajęcia do pana Ka- Romana Kalińskiego na keyboard i chciałabym mieć w przyszłości zespół weselny. No i to chyba na tyle.
Hmm, mamy nowy talent, ma, mamy nowy młody talent. E, czy mogę cię prosić, żebyś zaśpiewała fragment piosenki, którą będziesz dzisiaj wykonywała?
Chociaż to zdarzenie przeżył każdy z was, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam. Hej, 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 maj przystrajał ziemię kolorowy płaszcz, gdy poznał się z panią pan. Przeżył każdy z was, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam. Hej, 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 maj przystrajał ziemię kolorowy płaszcz, gdy poznał się z panią pan. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych zrobisz skok. Najtrudniejszy. Jest na pewno duża konkurencja w tym roku. Znaczy jestem tu po raz pierwszy raz, ale jak widziałam tutaj na próbach, to jest duża konkurencja, więc...
Mimo wszystko życzymy ci sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światem smugę cienia. Popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawrócić w głowie też.
Stał się sen, za wszystkie noce daj mi tylko jeden dzień. Niech cały świat o tym wie, niech o tym wie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stała urok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszy blask.
Słyszę ją wciąż i Wszędzie jest ze mną nawet w snach i kraiłkam wspomnieniem niedobra, smutna, zła. Zagłusza sobą wszystko, przesłania cały świat. Życie się stało udręką.
E, jak się nazywasz?
E, Marcin Cybulski.
Jesteś z Głowna?
No.
E, czy ty, e, ma, widzieliśmy cię już na paru występach, czy ty masz jakiś zespół?
E, Znaczy próbuję zrobić z koleżanką, która będzie teraz grać. E, Może coś się uda z tego, no.
Aha, czyli czekamy na młody talent.
No.
Em, czy myślisz, że e, Miejski Ośrodek Kul- Kultury w jakiś sposób ci to umożliwi?
No, jestem tutaj zapraszany na wiele występów. Gram na ogniskach.
Jesteś kandydatem na zwycięzcę może dzisiaj.
Nie wiem, wszystko się okaże.
E, jak czujesz, jak się czujesz, e, jak myślisz, jak jury zareagowało na, twoje, na twój występ?
Nie wiem, nie wiem, naprawdę.
No to życzymy ci sukcesów. Zajął właśnie miejsce jury, które zaraz tutaj zasiądzie i będzie oceniać e, występy wokalne dzieci i młodzieży z całej Polski.
Pomognie suszy przy bramie wiodra, bo nie ma piwa, nie ma i nie będzie. Gdyby choć zwykła woda sodowa, woda miodowa, woda borowa, nie ma nic. W niebie piwa brak, w niebie piwa brak. Dziękujemy ślicznie.
Dzień dobry. Czy są Państwo rodzicami może któryś z artystów? A jak się Państwo tutaj znaleźli?
A bo mieszkamy tutaj blisko i lubimy te piosenki Anny Jantar.
Super. I przyszliście Państwo tutaj posłuchać młodych, e, zdolnych artystów.
Oczywiście, że tak.
Patrz, wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz, o, popatrz, łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawrócić w głowie.
Justynko, y, pani Ania tutaj zachwala ciebie, stawia cię w jak, najlepszy, jak najlepszym świetle. No chcielibyśmy usłyszeć chociaż namiastkę tego.
Dawaj.
Zaśpiewasz nam coś?
Zaśpiewaj, a kapelę.
Nie no, to może na występie zobaczycie.
A może jednak się skusisz?
Dawaj, Justyna. No przecież
Tu też jest publiczność, tu też jest publiczność.
No dobra, no to fragment tej piosenki, co będę śpiewać.
Super.
Dawaj.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok.
Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc Tak jak chce los, przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest.
Ty, co sny nam układasz do gry, myśli me znasz i za nic masz szanse moje. Ty, co słońca rozwieszasz, ty wiesz, dobrze wiesz.
Kopniki, chłopak na mnie czeka zły, będę piec pierniki. Leję miodu i mleka, a mój chłopak niech czeka, ciasto pachnie i rośnie, a ja mówię tak, mój miły, nie bądź zły, liczysz się tylko ty. Te pierniki w kształcie serc, zjedz na zdrowie, wiesz. Przeprowadzisz mnie przez zaufania próg, gdzie już byś mieć nie mógł za swoją, a ja umknę ci.
Jesteśmy z eglowno. Chcielibyśmy z panem zamienić kilka słów. E, czy, dużą grupę pan przywiózł dzisiaj z Wielunia.
Nie, dzisiaj przywiozłem tylko trzy osoby, przepraszam, Marek Dera, Młodzieżowy Dom Kultury w Wieluniu, Państwowa Szkoła Muzyczna w Wieluniu.
Bardzo miło.
Przywiozłem dwie osoby z Młodzieżowego Domu Kultury w Wieluniu oraz jedną osobę z Gminnego Ośrodka Kultury w Osjakowie.
Od, długo, od dawna pan zajmuje się młodzieżą i szkoli ich właśnie pod względem wokalnym?
No, to będzie gdzieś jakieś mniej więcej dwadzieścia lat.
Jesteście, jesteście przed czy już po występie?
Ja już, ja już jestem po.
Ja przed.
Tak. Stresujesz się troszeczkę?
Troszeczkę.
A co byś powiedziała na to, jakbym zaproponowała ci, byś zaśpiewała fragment piosenki, którą będziesz dzisiaj reprezentować przed jury?
Było to temu z rok, było w maju i pachniał bez duży rzecz w całym kraju. I pewien pan, miły pan z Amsterdamu, powiedział wprost: ty moją bądź, droga Anno.
Jak wrażenie po festiwalu dzisiejszym?
No cóż, mogę ocenić po godzinie bytności Na sali, to współczuję, to powiedziałem jury wyboru, wyboru lidera i wszystkie kandydatki, które śpiewały i występowały na scenie, no zasługują na pierwsze miejsce, a więc no nie wiem, jakby tu wybrać. Jestem właściwie pod wrażeniem. Pod wrażeniem.
Czyli pan miałby, miałby pan problem, jeżeli pan miałby wybierać.
Naturalnie tak, naturalnie tak, dlatego że i, i przygotowanie wokalne, jak i y, takie merytoryczne, no super, no tylko przyklasnąć takiej imprezie i jeszcze raz współczuję jury.
Znaczyć, tak prawda, teraz na, na ultragorąco, dajmy na to.
Przepraszam, możemy podsłuchać? Debat? <laughs>
No nie wiem, czy jeszcze na razie dyskutujemy.
No to właśnie dobrze, zanim to
Tak?
Tak, tak, tak.
Pod uwagę, prawda? No czasami na plan pierwszy wysuwała się interpretacja, a czasami walory czysto głosowe, ale też trzeba się zastanowić, na ile y, dany element, który dominował, y, pasował do utworu, prawda? No i stwierdzamy, że no bardzo często to była adekwatność, a czasami tej adekwatności nie było.
Jak pan podsumował dzisiejszy, dzisiejszy poranek, popołudnie?
Byłem od początku i te cztery godziny śpiewu przeleciały, jakby z batem strzelił. W każdym bądź razie pięknie śpiewali i chłopcy, i dziewczęta. No, oczarowany jestem poziomem i umiejętnościami uczestników. Także sądzę, że każda, każda następna, każdy następny konkurs to pokazuje, że nie dość, że um, twórczość Anny Jantar jest cały czas znana i młodzież lubi ją śpiewać te piosenki, ale też i to, że mamy tak wielu, wiele talentów i tak wiele fajnych osobowości, które powinny zaistnieć i dobrze, że takie imprezy się odbywają. Miła, fajna, powiem, ekstra impreza.
Czy czujecie przed ogłoszeniem werdyktu?
Dobrze.
Zestresowane?
Trochę.
A myślicie, że jak wam poszło?
Nie mam pojęcia.
Bo mamy już, już wiemy, mamy przecieki, że za chwilę będzie, będzie ogłoszenie.
O, to dobrze. Jest dużo ludzi, którzy no naprawdę potrafią śpiewać. To zawsze...
Ale jak ty się czujesz po swoim występie?
Ja nigdy się nie czuję tak w stu procentach zadowolona ze swojego występu, bo zawsze mogłoby być lepiej.
A to dobrze, to jest, jesteś idealnym materiałem na artystkę.
Są osoby, którzy, które naprawdę pięknie śpiewają i na pewno jakby jeszcze się tam podszkoliły w tym, to by były no, znakomitymi artystami. To zależy, jak się trafi, to znaczy jury ma swoje jakieś tam zawsze punkty wo- i na podstawie tych punktów oceniają daną osobę. I u jednego się podoba y, głos, czyli barwa, u jednego, nie wiem, to jak wygląda, jak się porusza, czy ma kontakt z publicznością, czy coś. Nie wiem.
My oglądaliśmy twój występ i uważamy, że masz największy kontakt z publicznością.
O, dziękuję bardzo. Chociaż szczerze, szczerze mówiąc, muszę się przyznać, że stojąc na scenie widać tylko pierwszy rząd. Patrzyłam się gdzieś tam daleko, ale nikogo nie widziałam.
Trzecie miejsce i nagroda finansowa dla Natalii Panek.
Drugie, trzecie miejsce dla Marysi Dudki i nagroda finansowa. Drugie miejsce przypadło Adzie Czechowskiej. Proszę Państwa, pierwsze miejsce w tej kategorii Klaudia Dudkiewicz. Kolejna kategoria. Kamila Czuba, trzecie miejsce. Drugie miejsce Anna Tomaszewska. Pierwsze miejsce Anna Frontczak.
A jeżeli są, jest młodzież, która mogłaby przekazać dyplomy, to bardzo proszę podchodzić i odebrać i przekazać swoim instruktorom.
Pan Tomasz Klause, poprosimy. Pan Malanowski Jacek jest? Jest, dobrze. Pan Władysław Bartkowiak.
Myślałam, że wygrają, że wygra osoba, która tak pokaże power, taki jakiś mocny głos. A tu
E, A jak to się stało, że miałaś jeszcze ostatni występ?
nie mam zielonego pojęcia. Byłam przekonana, że nie wiem, może chcą sprawdzić jeszcze raz moje umiejętności, bo nie mają werdyktu. Nie wiem, jestem zszokowana tak naprawdę. No i jeszcze chciałam powiedzieć, że cieszę się, że tutaj przyjechałam i że poznałam takich wspaniałych ludzi jak ty, ty i tu wszyscy zgromadzeni. Jest bardzo dużo młodych, utalentowanych ludzi i naprawdę jestem pełna podziwu. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałam i nie zapomnę i was, i moich kolegów, których wcześniej poznałam. No, bardzo było fajnie, naprawdę. Dzięki, że... Dziękuję. I tyle.
Zapra- zapraszamy do naszego miasta częściej.
Ja zapraszam do swojego, do Piotrkowa.
Witam Państwa ponownie w miejscu.
No daj mi spokój z tą kamerą.
No weźcie, no! Eee, eee. Witam Państwa, zajęłam właśnie... Nie witam, bez witam! Mi. Jest Pani zadowolonego, zadowolona z, dzisiaj, z dzisiejszego festiwalu?
No ja d- niedawno przyszłam, także nie wiem, co od początku było.
Aha, nie była Pani od początku.
No, od początku nie byłam, ale podoba mi się.
No to bardzo się cieszę.
No.
Do widzenia, dziękujemy.
On to zobaczy, że on to zmontuje. My sobie robimy jaja, a on to, on to zmontuje i...
O Boże, on to kręci! Mnie tu nie ma, schowaj mi twarz, jestem... Słuchaj, schowaj mi twarz, jestem tutaj in blanco dzisiaj, in blanco.
Dwa кусочка kiełbaski u ciebie leżeli na stole, ty rozkazywał mnie сказки, tylko ja nie wierzę tobie.
Możesz to powtórzyć?
Nie, wywiadów nie będzie, nie.
<laughs> Możesz to powtórzyć? Dlaczego masz dzisiaj dosyć?
Nie powtórzę, bo mogę stracić.
Wypowiedź, która nie miała zupełnego sensu. Ale, ale, ale się poprawię. Kolego, drogi, czy masz o... Nie. Czy masz ochotę zaśpiewać nam dzisiaj jakąś piosenkę?
Nie, ale powiem wiersz.
Bardzo fajnie.
Gdy tu mój trup pośrodku was zasiada, w oczy zagląda wam i głośno gada. Dusza w ten czas daleka. Ach, daleka. A teraz dajcie mi spokój, kochani, dajcie!
Był kontakt wzrokowy, słuchajcie. Chłopak mnie wzruszył. Mamy nowy talent. Nazywasz się?
Dziękuję. Ym, Damian.
Potwierdzam, talent, talent.
Szczerbiak. Ścierbiak. Szczerbiak, Damian.
Bo jest czerwony.
Chcesz kogoś po...
Pozdrowić mamę, tatę, brata, drugiego brata, bo mam ich dwóch. Obydwaj mnie bili. Mam nadzieję, że to będzie na stronie. Pamiętam to, że mnie biliście. <laughs> Chciałbym pozdrowić wszystkich moich przyjaciół, wicedyrektora i dyrektora mojej szkoły. No i to by było na tyle. No i państwa, no i w ogóle wszystkich. O i tutaj nowo poznaną koleżankę, która bierze udział właśnie w naszym festiwalu, Anię.
Jesteśmy naprawdę pod wrażeniem.
Ja również.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Ale zobacz, wyhaczyliśmy cię spośród milionów. <laughs> I udało się.
Jesteście świetnymi ludźmi.
Ja mam nosa, ja mam nosa, słuchaj. Od razu z góry powiedziałam, że wygrasz.
Dziękuję. Jesteście świetnymi ludźmi, naprawdę.
<laughs> I wzajemnie, naprawdę było mi bardzo
Się podobało. Ja jeżdżę na różnego rodzaju konkursy i jestem zachwycona. Naprawdę, jestem bardzo zachwycona. I te światełka. Na innych konkursach tak nie ma. <laughs> Nie ma takich światełek fajnych.
Nie wiem, zaraz stop. Mamy podejrzenia co do kawy. Nie wiem, dlaczego jest czarna. Nie pij tego. Niech pan tego nie pije.
To ja poproszę herbatę.